Obliczanie procentu danej liczby, pierwsze zadanie z ćwiczeń. Tutaj mamy takie proste na początek przykłady, jak obliczamy procent z danej liczby w pamięci. Mam do tego jeszcze taki osobny filmik z wyjaśnieniem, z wytłumaczeniem różnych przykładów. To to też zamieszczę na playliście obok tego tematu. Jak obliczamy procent jakiejś liczby, to warto pamiętać, ile to jest dziesięć procent z danej liczby. Bo dziesięć procent to jest zawsze tak, że zabieramy jedno zero albo dzielimy na dziesięć. Bo przykładowo, gdybyśmy na przykład kupowali coś w sklepie, co kosztuje osiemdziesiąt złotych, to gdybyśmy chcieli dziesięć procent z tego zapłacić mniej, no to dziesięć procent to by było osiem złotych, tak? Bo całość to jest sto procent, a dziesięć procent to jest dziesięć razy mniej niż sto procent, więc to dziesięć procent to będzie też dziesięć razy mniej niż osiemdziesiąt, tak? Stąd dziesięć procent z osiemdziesięciu to jest osiem i to warto sobie właśnie zapamiętać, żeby z liczby mieć jej dziesięć procent, to zabieramy jej zero albo dzielimy ją przez dziesięć. Kolejny przykład, tutaj mamy jeden procent liczby osiemdziesiąt, ile to jest? No to jeżeli wiemy, że dziesięć procent tej liczby to osiem, to jeżeli będziemy mieć jeszcze dziesięć razy mniej, no to tutaj też będziemy mieć dziesięć razy mniej niż osiem, tak? Patrzymy też jakby co się stało z tym procentem, tak? Ile razy on się zwiększył czy zmniejszył, to to samo robimy z tą liczbą. Czyli jeżeli tutaj mamy właśnie dziesięć razy mniej, to dziesięć razy mniej niż osiem, no to jest osiem dziesiątych, bo po prostu osiem dzielimy na dziesięć. Jak mamy dwa procent, też z osiemdziesięciu, no to to jest dwa razy więcej niż jeden procent, więc to będzie też dwa razy więcej niż osiem dziesiątych, czyli to jest jeden i sześć dziesiątych. Następnie mamy dziesięć procent liczby dwieście czterdzieści, no to znowu zabieramy to zero, tak? Czyli to jest dwadzieścia cztery. Jak mamy dwadzieścia procent, to jest dwa razy więcej, czyli czterdzieści osiem. Teraz mamy jeden procent liczby dwieście czterdzieści, no to jeden procent to jest sto razy mniej niż sto procent, tak? Bo ta cała liczba to jest sto procent, a jeden procent to jest sto razy mniej, więc musimy tą liczbę wtedy na, na sto podzielić, czyli to będzie dwa przecinek cztery. A to jest też tak, że właśnie jak, jak mamy dziesięć procent, to dzielimy na dziesięć, a jak chcemy mieć jeden procent, to dzielimy na sto. Tutaj można to sobie bardzo różnie tłumaczyć, ważne, żeby poprawnie. dziesięć procent liczby sto dziesięć to właśnie zabieramy to zero, to o czym mówiłam, czy to jest jedenaście. Jak mamy trzydzieści procent tej samej liczby, a mamy już dziesięć procent, no to to jest trzy razy więcej, więc tu też będzie trzy razy więcej, czyli trzydzieści trzy. No i jeszcze jak mamy mieć jeden procent liczby sto dziesięć, no to tak jak mówiłam już wcześniej, po prostu dzielimy na sto albo przesuwamy dwa przecinki w lewo.
Czyli to będzie jeden i jedna dziesiąta. Tutaj w razie, gdybyście czegoś nie zrozumieli, to oczywiście pytajcie. Ja mogę coś dotłumaczyć dokładniej, nagrać jakieś wytłumaczenie z czegoś, co było wcześniej, czego być może nie rozumiecie. Bo czasami jest tak, że w matematyce są jakieś braki z wcześniejszych lat i po prostu czegoś się nie da zrozumieć, bo gdzieś tam ten brak Was po prostu blokuje. Więc piszcie o tym śmiało, będę starała się pomóc. Ten filmik to ćwiczenie pierwsze, to jest ostatnie ćwiczenie z tego tematu, które nagrałam publicznie. Pozostałe to są bonusy dla osób, które wspierają mój kanał. Serdecznie zapraszam.